Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem o kilku powodach, dla których złote rady zazwyczaj się nie sprawdzają, jak również o dwóch rzeczach, o których zdecydowanie warto pamiętać. I na początek spróbuję wymienić właśnie te kilka powodów, które sprawiają, że w momencie, kiedy słyszymy od znajomej, znajomego, że ja na Twoim miejscu zrobiłbym to i to, to jakoś przez skórę praktycznie od razu czujemy, że no to raczej się u nas tak, czy u mnie nie sprawdzi. No właśnie, jakie to są powody, które można powiedzieć już zaraz dają nam ten szybki efekt, że to nie jest tak naprawdę dla nas. Pierwszy powód, który sprawia, że no właśnie, że ta złota rada nie jest taką złotą radą w naszej sytuacji, to to, że pochodzimy z różnych domów pochodzenia. Wychowujemy się w różnym środowisku, które w jakiś sposób nas kształtuje. To jest pierwsza rzecz. Za chwilę spróbuję też trochę więcej o tym opowiedzieć na przykładach. Drugi powód, dla którego te właśnie złote rady nie zawsze się sprawdzają, to to, że mamy na danym konkretnym etapie życiowym różne doświadczenia życiowe, inne od tej osoby, która próbowała nam pomóc, tak próbowała nam doradzić. Trzeci powód to to, że różnimy się osobowością i temperamentem, który też mocno wpływa na to, w jaki sposób odbieramy rzeczywistość, jacy jesteśmy, jak reagujemy. No i czwarty powód to to, że mamy zupełnie inną zazwyczaj sytuację życiową, sytuację rodzinną, która też sprawia, że nawet jeżeli ta złota rada nam się podoba, chętnie byśmy ją wprowadzili w życie, to być może to po prostu nie jest możliwe. Już tak na koniec tych powodów wymieniłabym jeszcze taki zbiorczy powód, który wynika właśnie z tego, że pochodzimy z różnych domów, że mamy różne doświadczenia, mamy różną osobowość, temperament, a mianowicie to, że na danym konkretnym etapie mamy po prostu inne podejście do życia. I to właśnie te kilka rzeczy, które przed chwilą wymieniłam, one sprawiają, że po prostu pewne rzeczy są dla nas mniej ważne, bardziej ważne, mamy inne priorytety, inne wartości albo inną wizję życiową, więc widzimy pewne rzeczy inaczej. Być może to się zmieni, tak? Być może za kilka lat będziemy widzieć coś zupełnie inaczej i może za te kilka lat właśnie ta złota rada by nam się sprawdziła, ale aktualnie na tym etapie życia, na jakim jesteśmy, ona po prostu u nas nie zadziała. Spójrzmy zatem na przykładzie. Załóżmy, że koleżanka żali się drugiej koleżance, że jakoś w ostatnim czasie trudno jej w takim wspólnym mieszkaniu z teściową, że pojawiają się jakieś nieporozumienia.
Generalnie to raczej ten ostatni tydzień, ostatni czas nie był taki najlepszy, jeśli chodzi o ich wspólny kontakt. No i ta koleżanka jako taką złotą radę szybko, szybko tutaj zareagowała, no i zasugerowała, że ona na miejscu właśnie tej koleżanki, która na tą teściową się żali, po prostu wyprowadziłaby się, wynajęła mieszkanie albo kupiła coś swojego i przestała się tym przejmować, miałaby tak zwany święty spokój. I zakładając, że ta złota rada nie była szyta na miarę, nie była czymś, czego ta osoba potrzebowała, bo być może po prostu chciała się wygadać, to może być kilka powodów, które sprawiają, że w tej konkretnej sytuacji to się po prostu jej nie sprawdzi i możemy temu się przyjrzeć, podając jakby kilka przykładów, które mogą sprawiać, że akurat to nie było dla niej. Możemy założyć, że ta osoba mieszka razem ze swoją teściową, tak, czy z teściami, właśnie dlatego, że kiedyś mieszkając w swoim domu miała takie doświadczenie większej rodziny, większej liczby osób, która się w tym domu przewijała i dla niej, mimo że są takie momenty, że z tymi teściami jest jej ciężko, dla niej taki sposób funkcjonowania, mieszkania, życia na tym etapie życiowym jest czymś, co ją zadowala, czymś, co mimo że ma pewne minusy, to aktualnie jej się sprawdza i ona ma poczucie, że w takim domu jest weselej, jest mniej nudy, więcej się dzieje. To może być jeden z powodów. Inny powód może być taki, że na przykład ta koleżanka, która właśnie chciała się wygadać, aktualnie ma taką sytuację życiową, że ta rada w stylu możecie coś kupić, tak, jakieś swoje mieszkanie albo wynająć i po prostu się odciąć od teściów czy teściowej, nie sprawdzi się chociażby z uwagi na finanse, tak, być może nie mają wystarczająco środków finansowych, żeby sobie na to pozwolić w tym konkretnym momencie, a być może jest tak, że potrzebują wsparcia na przykład w opiece nad dziećmi, tak, że jeżeli tego wsparcia na co dzień by nie mieli, to byłoby im zdecydowanie trudniej i te aktualne minusy tak naprawdę przewyższają plusy w postaci tego, że nie muszą teraz wykładać jakiejś dużej sumy pieniędzy, na którą nie są w stanie sobie pozwolić, albo nie muszą szukać opiekunki, żłobka, tak, który też jakoś może przekraczałby możliwości finansowe. Innym razem ta sama koleżanka znów pożaliła się swojej właśnie znajomej, że ostatnio nie mogła się z nią spotkać, dlatego że przedłużyło się jakieś spotkanie u jej męża w pracy, a z uwagi na to, że ona nie ma prawa jazdy, no to musiała jakby czekać na to, że ten mąż ją zawiezie. Ostatecznie to się nie udało, bo to spotkanie jakoś bardzo się przedłużyło. No i na to ta znajoma Od razu zasugerowała, że ona w jej sytuacji już dawno zrobiłaby prawo jazdy, po to, żeby nie być, załóżmy, od tego męża zależną, żeby jakby nie było więcej takich sytuacji, że ona musi na coś czekać, że nie może sama sobie gdzieś dojechać. No i myśląc o tym przykładzie, dlaczego ta złota rada, mimo że być może trafna, tak, być może rzeczywiście gdyby ta koleżanka zrobiła prawo jazdy, to do takich sytuacji by nie dochodziło, miałaby trochę więcej, nazwijmy to, wolności w tym poruszaniu się, nie wiem, po mieście, dojeżdżaniu do znajomych. Faktycznie mogłoby być jej łatwiej, ale zakładamy, że to się nie sprawdza, że ta złota rada nie jest tą radą, której ona potrzebowała i ona raczej tego prawo jazdy nie zrobi. Jaki może być powód tego, że ona tego nie zrobi, mimo że wydaje się to być doskonałą sugestią? Powód może być chociażby taki, że zdarzają się osoby, które mają bardzo trudne doświadczenia w byciu pasażerem, czasem nawet w byciu kierowcą, ale tu zakładamy, że pani tak była pasażerką. Przykład, mogą doświadczać poważnego wypadku drogowego, czy też poważniejszej kolizji, która zostawia w nich takie trudne doświadczenie jazdy samochodem, czasem jazdy komunikacją. Generalnie chodzi o to, że to naprawdę nie jest takie oczywiste, że za konkretną radą nie kryje się tak naprawdę pewna sugestia, która jest na tym etapie życiowym dla tej osoby totalnie nieosiągalna. Że ona nie będzie w stanie teraz siąść za kółko, prowadzić samochód i czuć się swobodnie i cieszyć się z tego, że może bez problemu dojechać do koleżanki, bo ona z tyłu głowy ma to bardzo trudne doświadczenie, które po prostu ciągle z nią jest. Oczywiście to jest pewna skrajność, tak? To nie jest tak, że każdy, kto nie ma prawa jazdy, będzie miał takie doświadczenia. To jest tylko przykład, który pokazuje, że tak naprawdę nie wiemy, z czym konkretna osoba się zmaga, czego doświadczyła i z jakiego powodu chociażby nie ma tego prawa jazdy. No i tak, w tym filmiku miało nie być rad, no bo w końcu mówimy o tym, że dość często te złote rady się nie sprawdzają, a ja Was chcę dzisiaj zostawić właśnie z dwoma rzeczami, o których warto pamiętać. Czy to są złote rady? Myślę sobie, że to jest bardziej to moje doświadczenie, które chciałabym Wam przekazać, Doświadczenie pracy z parami, doświadczenie pracy indywidualnej, które trochę mnie, powiedzmy, uprawnia do tego, żeby momentami posłużyć się takimi złotymi radami, czy złotymi radami, czy też bardziej takimi wskazówkami, takimi promyczkami, które warto mieć gdzieś z tyłu głowy, o których warto pamiętać, bo one są takimi właśnie bardziej drogowskazami, tak? Które pomagają jakoś przez te różne dylematy życiowe przejść łagodniej. No i właśnie te dwie rzeczy, z którymi ja chciałabym Was dzisiaj zostawić, to to, żebyście zwracali uwagę na to, z kim się spotykacie, kim się otaczacie, czy te osoby rzeczywiście chcą Wam pomóc, czy też zazwyczaj próbują Wam, troszkę mówiąc potocznie, wcisnąć to, co im się sprawdziło. Oczywiście zazwyczaj będzie tak, że one po prostu będą się chciały podzielić jakimś swoim doświadczeniem, czymś, co im się sprawdziło, co było jakoś dla nich odkryciem i taką metodą po prostu pomocną. Ale jeżeli tego jest za dużo, jeżeli zbyt często spotykacie się z radami, a tym bardziej, jeżeli spotykacie się z nachalnymi radami, to warto zastanowić się, czy na pewno te osoby, którymi się otaczacie, są warte tego waszego czasu, waszej uwagi i czy one was bardziej nie przytłaczają, nie męczą tym, że ciągle te złote rady musicie jakoś odpierać i sugerować, że to po prostu nie jest dla was. A jeżeli aktualnie jesteś na takim etapie życiowym, czy też jesteście jako para na takim etapie, gdzie potrzebujecie jakiejś rady, potrzebujecie jakiegoś drogowskazu, jakiegoś wsparcia tak naprawdę w odnalezieniu tego, co będzie na jakimś etapie dla Was pomocne, i potrzebujecie wsparcia psychologicznego, psychoterapeutycznego, to pamiętajcie, że psycholog, psychoterapeuta też nie ma takiej jednej złotej rady, która sprawdzi się u każdego. Tak naprawdę jego wsparcie polega na takim wsparciu szytym na miarę. W momencie, kiedy terapeuta, psycholog, psychoterapeuta Was pozna, czy pozna Ciebie, kiedy zobaczy, czego potrzebujesz, kiedy tak naprawdę zrozumie, na czym Ci zależy, czy na czym Wam zależy w Waszej relacji, wtedy będzie w stanie Was troszkę pokierować, troszkę Wam podpowiedzieć, troszkę Wam poukładać pewne sprawy i wtedy tak naprawdę te rozwiązania tak naprawdę pojawiają się poniekąd same. Sami jakby już zaczynacie coraz bardziej czuć przez skórę, że pewna ścieżka będzie właśnie dla Was. Myślę, że o tym też warto pamiętać, bo czy to są rady koleżanki, czy wsparcie koleżanki, czy to jest wsparcie profesjonalne, to tutaj zawsze warto mieć to na uwadze, że Próbujmy pomagać, słuchając tej drugiej osoby, a niekoniecznie sugerując to, co w naszej sytuacji się sprawdziło. Albo przynajmniej sugerując, miejmy też z tyłu głowy to, że być może Tobie się to nie sprawdzi, tak? Ale możesz sprawdzić, możesz przetestować, zobaczyć, czy to będzie coś dla Was, bo być może tak, a być może nie.